Witajcie, kochani, na kanale Żyj Każdą Chwilą. Monia się dawno nie witała, więc czas wielki się z Wami przywitać. Jak widzicie, nadal w Polsce, wiecie co, jestem ogólnie agentka. Miało być tak, że mieliśmy lecieć dzisiaj, ale jednak stwierdziłam, że lecąc z powrotem do domu nie opłaca się. Powiem tylko Wam dlaczego, a w sumie to domyślacie się na pewno. Ceny biletów ogólnie są bardzo drogie. I jakbym praktycznie miała od nowa lecieć tutaj do Polski, bo miałam właśnie przylecieć 21 sierpnia, żeby, wiecie, jeszcze pousuwać ząbki, to jednak trochę tutaj tych pieniążków by zeszło. Powiem wam szczerze, że bilety 1500-1600 funtów. Więc stwierdziłam, że jak kupiłam właśnie, synek mi kupił bilet z dopłatą, tam płacicie, tak jak Wam ostatnio mówiłam, 100 funtów, to wtedy możecie 4 godziny właśnie przed wylotem, to jest bardzo dobre, skancelować sobie i możecie na nowo kupić bilet z taką już małą dopłatą, na przykład 200 funtów, już nie musicie wydawać 1500. Więc postanowiłam, że nie ma sensu pakować się, chociaż już wczoraj się spakowałam i mówię, lecimy, ale stwierdziłam, że to po prostu nie ma sensu i szkoda czasu, no i co najważniejsze, no drogie, więc też jak najbardziej pieniądze tutaj zadecydowały. Byłam u dentysty, Wam opowiem, jak było. Była bardzo miła pani doktor, ogólnie myślałam, że to jest pani higienistka. Okazało się, że to jest pani doktor Katarzyna. Na razie miałam robionego aż jednego zęba, to znaczy korzenia mi usuwała i troszkę kamienia nazębnego. Powiem Wam szczerze, że trzeba było mnie tak porządnie znieczulać ze 10 razy, bo jednak tutaj no, mam wrażliwe dziąsła, czy czułam, a później tam przez 2-3 godziny ogólnie byłam opuchnięta jak chomik wadera. Czy się bałam? No, nie, no wiecie, tak spokojnie, bardziej tego kamienia nazębnego. I powiem Wam szczerze, że godzinę pani Kasia mi tutaj delikatnie tym wszystkim, wiecie, tam obsługiwała. Mówię, o kurczę, godzina zajęła właśnie wyciąganie korzenia. Powiem Wam szczerze, cofał się, wychodził, aż w końcu się udało. I też jeszcze pani Kasia pytała, czemu to tak długo? Mówię, Jezu, kiedy będzie koniec, mówię, bo już godzinę. A ona po prostu powiedziała, że ona nie chce być drastyczna. Ona może zrobić tak, że za chwilę może być drastycznie, ale to nie chodzi o to, żeby, nie wiem, uszkodzić, wiecie, zatokę albo nerwa. No właśnie, byłam u jednego dentysty u nas w Londynie i mam właśnie uszkodzony nerw po usunięciu właśnie dwóch zębów u polskiego dentysty, więc no zraziłam się tutaj bardzo i jednak tutaj nawet też jest tak w Polsce, wiecie, że jak na przykład macie jakieś mocne krwawienie, to mają takie specjalne właśnie zastrzyki na to, żeby te krwawienie powstrzymać, żeby po prostu zablokować, żeby było wszystko dobrze. U nas dzwoniłam do 4 klinik polskich i wiecie co, nie uwierzycie, nie mają, nawet nie wiedzieli, co to jest. Oni tylko mają zastrzyk z adrenaliną na ból, ale jakichś takich właśnie zastrzyków przeciw, jak ktoś ma problem z krzepliwością, nie mają. To mówię, to co się kurczy człowiek wykrwawia? No chyba tak, tak, bo nie wiedzieliby, co robić, więc niestety, ale jeżeli chodzi o technikę, pracę <clears throat> Usługarne prace dentystów. Jednak tutaj jest czyściutko, wszystko jest na wysokim, wiecie, poziomie. No i cenowo nie zapłaciłam jakieś miliony. W każdym bądź razie, no u nas zapłaciłam za tego zęba około 350 funtów. Tutaj, żeby Was nie skłamać, zapłaciłam 150 funtów. Więc kolosalna różnica 200 funtów. Teraz będę usuwała sobie taki ząbek, gdzie prawdopodobnie będzie dziąsło musiało być, no nie wiem, jak pani doktor tłumaczyła, chyba, nie wiem, zabrane skądś, nie wiem, nie za bardzo ogarniam tego tematu. Wolę nie myśleć, ale też się nie boję, bo chodzi o to, żeby, wiecie, być zdrowym, tak, a nie mieć, tak jak pani doktor mówiła, że ten kamień jednak, który mam, właśnie jak macie kamień nazębny, to nie czekajcie, bo wszystko ona mówiła, wszystko to, co jemy, co pijemy, idzie do organizmu i to jest najgorsza trucizna, jaka może być, idzie do krwiobiegu, więc nie ma się co bać. Mnie jeszcze czeka druga seria usuwania takiego już większego kamienia, bo ostatnio nie mogła pani doktor więcej ze względu na to, że usuwała korzeń. Więc Monia zostaje do 18 sierpnia. 18 sierpnia już wylatujemy do domu. Wiadomo, że tęsknię, mówię, za synkiem, tęsknię za mężem, <laughs> się będzie śmiać. No trochę mniej, nie no, za synkiem bardziej, no. Ale no za mężem też, bo tak mąż jest w pracy w każdym bądź razie. Nie, w każdym bądź razie warto odpocząć. Moi kochani, byłam w Biedronce, pogoda ogólnie dopisuje. Zaraz gaszę światełko. Pogoda strasznie dopisuje, tutaj jest fajnie, jest cały czas ładnie, wiem, że w Londynie jest zimno i nie fajnie jest. Słuchajcie, mam do Was ogólnie taką zagadkę, ile Monia zapłaciła w Biedronce. Kupiłam, jak widzicie, 28 wafelków Principola, dwa pomarańczka, tu takie damskie tam, wiecie, podpaski, wkładki, szpinak, cytrynki, cebulę, ser żółty, twaróg, 3 jabłuszka, pasta do zębów, takie Kinder Pingu, danio, awokado, serek taki fantazja z kulkami, monte, pomidorki, powiem Wam szczerze, są takie zarąbiste, takie słodkie, że u nas takich nie dostaniecie w polskim sklepie. Jest sama woda, a te normalnie są takie przepyszne, mają tyle miąższu. Polskie pomidory the best, najlepsze. Masełko. Tutaj mówię, mały sobie wybrał kaszkę mannę. Tutaj mam taki soczek, ogórek, burak, seler, jabłko, banan, mleczko, dwie puszki fasolki, no normalnie angielska, bułeczki maślane, duża jedna woda, almette i taki jeszcze tutaj soczek kupiłam. No i właśnie zgadnijcie, ile tutaj Monia wydała. Jeszcze Wam chciałam powiedzieć, w sumie pokazać, jaką zarąbistą kupiłam tutaj właśnie bluzę. Tak, tak sobie tutaj śpimy. Tutaj chłopaki śpią, ja sobie śpię na tym łóżku. I jest bardzo wygodnie.
O, tutaj mamy taką bluzę. Kupiłam właśnie dla Krzysia. Bardzo ładna. Wiecie co, dałam chyba za nią 29 zł. Bardzo ładna, a tutaj, ale materiał chyba, wiecie co, to nie jest koton, więc piszę, żeby pralce nie prać, więc trochę materiałowo kiepsko, nie zapomniałam się zapytać pani, czy to jest koton, ale to nie jest koton. To jest jakiś inny materiał. I dla Damianka kupiłam taką bluzę. Więc moi kochani, oczywiście mile widziane subcie, komentarze, trzymajcie się ciepło, piszcie, ile Monia wydała Biedronce na zakupy. Trzymajcie się ciepło, z Panem Bogiem.